Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór Państwu.
Piotr Duda, dyrektor, pomysłodawca Festiwalu Stolica Języka Polskiego, który od 9 lat tu w Szczebrzeszynie jest organizowany, z czego bardzo, bardzo cieszymy się my jako mieszkańcy Lubelszczyzny, bo ja jestem z Lubelszczyzny, ale myślę też, że w ogóle wszyscy miłośnicy literatury i ci, którzy po prostu pokochali ten festiwal, a mamy poczucie, że jest nas bardzo, bardzo dużo.
Gabriela Figura, rzecznik prasowy festiwalu już od paru lat, a od samego początku jest z nami nad rzeką tutaj.
Mhm. Proszę Państwa, to ten moment, kiedy chcemy podziękować Wam, podziękować wszystkim tym, którzy współtworzą festiwal, którzy też pracują, żebyśmy mogli tutaj na scenie gościć naszych pisarzy, twórców, artystów i wsłuchiwać się w to, co mają nam do powiedzenia i pracują gdzieś na terenie miasteczka albo w biurach, więc wszystkim chcemy podziękować. Ale też, tak jak rozpoczynaliśmy festiwal i mówiliśmy Państwu, kto współtworzy, dzięki komu jest on możliwy, kto ma swój wkład finansowy, tak i na zakończenie chcemy Państwu o tym przypomnieć. Organizatorem Festiwalu Stolica Języka Polskiego jest oczywiście Fundacja Sztuki Kreatywna Przestrzeń. Organizatorami są też Festiwal Stolica Języka Polskiego jest dofinansowany ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących z Funduszu Promocji Kultury.
Partnerami, tak, możemy podziękować im absolutnie. Partnerami i współorganizatorami festiwalu jest Lubelskie Smakuj Życie. Patronat nad festiwalem objął marszałek województwa lubelskiego Jarosław Stawiarski i starosta zamojski Stanisław Grześko, również pan burmistrz Henryk Matej i miasto i gmina Szczebrzeszyn. Od lat współpracujemy, miasto Szczebrzeszyn szczególnie proszę nagrodzić. Od lat współpracujemy z miastem, z Urzędem Miasta Zamość, Twierdza Otwarta, z prezydentem Andrzejem Wnukiem. W tym roku dołączyło do nas i do partnerów, do grona partnerów miasto Lublin, miasto inspiracji i prezydent Krzysztof Żuk. Miasto Lublin w tym roku jest Europejską Stolicą Młodzieży 2023, a my, jak Państwo wiecie, jesteśmy od tego roku marką Roztocze.
Partnerami Festiwalu Stolica Języka Polskiego jest też Koalicja Letnich Festiwali Literackich, firma Trimex, Hyundai, Młodzieżowy Dom Kultury w Szczebrzeszynie, Wydawnictwo Wytwórnia, Biłgorajskie Centrum Kultury, Miejsko-Gminna Biblioteka Szczebrzeszyn, Zamojski Dom Kultury, Państwowa Szkoła Muzyczna imienia Karola Namysłowskiego w Szczebrzeszynie, Zespół Szkół nr 2 imienia Zygmunta Klukowskiego w Szczebrzeszynie, firma Zamdruk, Centrum Kultury Filmowej Stylowy, Książnica Zamojska.
Ale to nie są wszyscy jeszcze partnerzy. Ja mam kolejną listę. To jest firma Derkom, firma M-Planeta, ZAiKS, Przekrój, Viterra, Model Group Polska, Medicine, Galicja, PGE Dystrybucja, Wydawnictwo Literackie, Litewski Instytut Kultury, Polskie Wydawnictwo Muzyczne, Bank Spółdzielczy w Szczebrzeszynie, Narodowy Instytut Kultury i Dziedzictwa Wsi, Fundacja i Stowarzyszenie Folkowisko. Mecenasami czytanie dramatu Wiesława Myśliwskiego mogło tutaj usłyszeć ponad 1000 osób dzięki wsparciu i mecenatowi Kancelarii Trębicki-Hołowińska, Kancelaria Prawna i panu Edmundowi Podeszwie, który prowadzi firmy Agromund i Fundację Mundi. Dodam tylko, że połowa partnerów kancelarii jest z Bodaczowa, z mojej wsi.
Patronem 9. edycji Festiwalu Stolica Języka Polskiego jest Sławomir Mrożek i mogliśmy też zobaczyć wystawę jego rysunków i grafik i to było możliwe dzięki współpracy z Muzeum Karykatury imienia Eryka Lipińskiego w Warszawie. Partnerem spotkań literackich Podróży Hestii oczywiście była Literacka Podróż Hestii. Partner pasma językowego to Uniwersytet imienia Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Partnerzy medialni to Jedynka Program Pierwszy Polskiego Radia, Dwójka Program Drugi Polskiego Radia, TVP Kultura, TVP3 Lublin, Polskie Radio Lublin, Akcent, Awangarda Lubelska, Lubimy Czytać i Biłgorajska Telewizja Kablowa.
A ja chciałbym jeszcze na koniec wymienić naszych laureatów, naszych ludzi słowa. Laureatami dotychczasowymi nagrody naszej autorskiej, szczebrzeskiej Człowiek Słowa są Wiesław Myśliwski, Maja Komorowska, Urszula Kozioł, Tadeusz Sobolewski, ksiądz profesor Michał Heller i Marian Turski, a wczoraj mogliśmy nagrodzić tą nagrodą Krzysztofa Globisza.
I to był jeden z tych wspaniałych momentów, który dzielimy z Państwem, który wspólnie przeżywamy i myślę, że no, tych wspaniałych momentów było więcej. Dzisiaj jest ten ostatni dzień Festiwalu Stolica Języka Polskiego i słowo podsumowania. Bardzo serdecznie zapraszam na scenę gospodarza Szczebrzeszyna, burmistrza Henryka Mateja i profesor Iwonę Hoffman, przewodniczącą Rady Festiwalu. Pani profesor, panie burmistrzu, bardzo prosimy o swoją refleksję na temat festiwalu na zakończenie tej 9. edycji.
Szanowni Państwo, drodzy uczestnicy 9. edycji festiwalu w Szczebrzeszynie, a raczej powinnam powiedzieć stali uczestnicy wszystkich edycji festiwalu w Szczebrzeszynie, bo przechadzając się między drzewami i tutaj na łące obserwuję, jak wiele znajomych twarzy i jak wiele życzliwości, dobrych gestów jest w tej przestrzeni, jaką wspólnie tworzymy przestrzeń. Dobrze, że nie musiałam wymieniać wszystkich patronów oraz całej statystyki festiwalowej, która świadczy o tym, z jaką starannością i z jakim sercem zajmujemy się organizacją festiwalu. Po to, żeby był to festiwal fundacji, ale także, żeby to był Szczebrzeszyna, ale także, żeby to był festiwal państwa. Dziękujemy za zaufanie, za obecność, za akceptowanie naszych wyborów. Jesteśmy dumni z tego, że mimo czasami niesprzyjających okoliczności udaje się uzyskać w drodze konkursu finansowanie projektowe z instytucji państwowych. Dziękujemy tym wszystkim, którzy są także sponsorami tego festiwalu i darczyńcami. Dziękujemy wszystkim, którzy oddają swój czas całoroczny na przygotowanie festiwalu. A więc także w imieniu Rady Programowej chciałam serdecznie podziękować panu dyrektorowi Piotrowi Dudzie, panu burmistrzowi Henrykowi Matei. Wielkie brawa. Mieszkańcom Szczebrzeszyna i okolic, którzy otwierają nam tutaj gościnne progi, gościnne miejsca.
Dziękuję także wszystkim Państwu za, a w każdym razie w znacznej części, za wypełnienie ankiety, która pozwoli nam udoskonalić program dziesięciolatka. Mam nadzieję, że za rok zobaczymy się na 10. edycji festiwalu w takim lub większym gronie jego zwolenników, sympatyków i ludzi, którzy potrafią dzielić się uśmiechem i życzliwością. Dziękujemy.
Proszę Państwa, zanim pan burmistrz przemówi, przepraszam panie Henryku, ale chciałbym powiedzieć, że z nami na scenie jeszcze jest przewodniczący Rady Miasta, pan Zbigniew Złomańczuk, który nas bardzo, bardzo wspiera i Rada również, całej Radzie bardzo dziękuję. Jest z nami wiceburmistrz pan Paprocha i też bardzo, bardzo dziękuję. I jest dyrektor Domu Kultury, o którym bardzo często mówię, bo bez Sławka Kality, bez jego ludzi, bez jego sprzętu, bez jego synagogi i tak dalej, i bez jego otwarcia o każdej godzinie, bo już zdarzyło się, że w tej edycji dzwoniliśmy rano, wieczorem i jeszcze w innych, mogliśmy zrobić to, co zrobiliśmy. Także bardzo, bardzo dziękuję. Zapraszamy pana burmistrza.
Dobry wieczór Państwu. Dziewiąta edycja powoli przechodzi do historii. Jest to czas wypełniony, czas za nami. Chciałem z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować w swoim imieniu, pana przewodniczącego, pana zastępcy, pana dyrektora Miejskiego Domu Kultury, pracowników Urzędu Miejskiego, poetom, twórcom, pisarzom. Myślę, że opuszczając Szczebrzeszyn, drodzy Państwo, jesteście napełnieni pełnym zaangażowaniem w to, co zrobiliście, ale również te myśli twórcze gdzieś ze sobą zabierzecie, aby wam nie brakowało później atramentów w piórach podpisywać książki i jak najdłuższych kolejek życzę. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję Państwu publiczności. Dziękuję bardzo serdecznie za wspaniałą atmosferę literacką, jaką Państwo tworzą. Opuszczając festiwal, mam nadzieję, że wyjeżdżacie Państwo z bagażem dobrych wrażeń. Serdecznie dziękuję.
Oczywiście.
Dziękuję bardzo serdecznie pani Sario Mrożek, że zechciała przyjąć zaproszenie do Szczebrzeszyna. Chciałem bardzo serdecznie podziękować pani prezes Polskiej Izby Książki. Z tego względu, że w październiku ubiegłego roku w Krakowie zostaliśmy uhonorowani. Pan Piotr i ja odbieraliśmy honorową nagrodę. Festiwal został zauważony na targach książki w Krakowie.
Małe sprostowanie.
Serdecznie,
Ta nagroda poszła dla pana burmistrza jako człowieka tutaj pióra i to nie była dla mnie nagroda, tylko dla pana Henryka.
bez sprostowania. Serdecznie dziękuję.
Że pani Sonia dostrzegła, oczywiście dzisiaj jej nie ma, ale wczoraj spotkałem się z panią, która przekaże pozdrowienia i podziękowania. Serdecznie dziękuję pani profesor Hoffman. To jest mózg festiwalu. Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję, drodzy Państwo, wszystkim, kto się przyczynił do tego festiwalu, do 9. edycji. Jest to ogrom pracy. Widać to po panu Piotrze. Czasem jest troszeczkę zmęczony, czasem uradowany, a czasem bardzo mocno uśmiechnięty, a więc te nastroje falują. Ja liczę, że panie Piotrze, ta 9. edycja już jest za panem. Za chwilę pan złapie ten oddech, podsumuje. I drodzy Państwo, w imieniu własnym i tutaj mojego wspaniałego zespołu dziękujemy za 9. edycję. I serdecznie prosimy pana Piotra, życząc mu przede wszystkim zdrowia, radości z tego, co robi. Oby to nie była przedostatnia, tylko 10. i kolejne. Wszystkiego najlepszego, słowa podziękowania. Do zobaczenia za rok. Dziękuję bardzo.
Teraz proszę pozwolić mi, teraz nastąpi taki moment, że wręczymy jakieś upominki razem z panem burmistrzem. Mam nadzieję, że mój zespół mi wybaczy. Chcę powiedzieć, że zespół cały, absolutnie wszyscy zasługują na największe skarby, jakie można by im przekazać, ale mamy już taką umowę między sobą wewnętrzną, że co roku dajemy upominki osobom, które pierwszy raz pracują, ale teraz bym chciał zaprosić na scenę osobę, która pierwszy raz <laughs> dołączyła do nas. Jest to Ola Raszka. I proszę Państwa, Ola zrobiła ten festiwal. Razem oczywiście z całym zespołem. Olu, chodź do nas. Ola jest. Ola dostanie symboliczny słoik miodu, który dajemy w ubiegłym roku osobie, która wymyśliła chrząszcza naszego, który dba o punktualność. A Ola, proszę Państwa, studiuje kierownictwo produkcji w Łodzi i brakowało nam takiej osoby przez 9 lat, żeby ktoś pilnował tego wszystkiego, że są mikrofony, że dach stoi i tak dalej, i tak dalej. To wszystko było w rękach Oli i robiła to fantastycznie, więc powiedziałem jej, że pracuje z nami do końca świata i bardzo, bardzo dziękuję.
To prawda, Ola jest mózgiem operacji i spina te wszystkie elementy, a jak wiemy i mikrofon, i dach bardzo się przydały podczas festiwalu, więc wielkie dzięki, Olu.
Możemy wręczyć podarunki.
I teraz zaprosimy kolejnych, a później jeszcze będzie niespodzianka.
Tak, proszę Państwa, bo bardzo nam zależy, żebyście mogli też zobaczyć tych, którzy często pracowali gdzieś w biurach, gdzieś na zapleczu, a bez nich nie ma tego festiwalu. Ola Raszka jest naszą producentką festiwalu, ale serdecznie zapraszam na scenę Gabrysię Bielecką, kierowniczkę biura, która też wielkie serce włożyła w to, żeby ten festiwal koordynować, wszystkie działania pospinać. Gabrysia też jest z nami pierwszy raz formalnie, rok temu była wolontariuszką. Zapraszam Stefanię Grynio, zapraszam serdecznie Stefanię. Stefania z wielkim sercem młoda kobieta, dzięki której na mediach społecznościowych mogliśmy informować, co tu się dzieje w Szczebrzeszynie. Iwona Pawelec-Burczaniuk, kobieta, która pomogła, tak, oczywiście, która pomogła w zorganizowaniu, skoordynowaniu pracy wolontariuszy. Karolina Przesmyska, Folkowisko, odbierze też tę nagrodę w imieniu pani Iwony, bo to naprawdę wielka praca. Basia Pawikowska, serdecznie zapraszamy panią Basię, która jest z nami, nie wiem, od pierwszej, drugiej edycji i to jest ta kobieta, która jest tam, gdzie powinna być, zawsze z wielkim sercem i oddaniem pomaga, żebyśmy w uporządkowanej przestrzeni mogli funkcjonować. Bardzo wielkie podziękowania pani Basiu. To zasłużone brawa. Dorota Dyra, konferencjerka tegorocznej edycji Festiwalu Stolica Języka Polskiego, która też pilnowała, żeby wszystkie spotkania odbywały się zgodnie z programem, żebyście wiedzieli, kto jest gościem, kto jest prowadzącym. Zuzia Gajewska. Serdecznie zapraszamy Zuzię Gajewską, młodą, utalentowaną dziewczynę, dzięki której chociażby nasza stołówka wyglądała tak, jak wyglądała.
Projekt stołówki jest projektem Zuzi.
Zapraszamy też Grzegorza Karczewskiego, młody człowiek, który zdziałał cuda. Pracował w biurze i naprawdę bardzo, bardzo pomagał w
Dzięki Zuzi i Grzegorzowi uzbieraliśmy od mecenasów ponad 20 tysięcy. To jest już kwota, którą przeznaczymy na organizację 10.
rekord.
edycji.
W tym biurze też dzielnie pracowała przez wszystkie dni Agata Ordyniec. Serdecznie zapraszamy i też wielkie oklaski. To jest oczywiście część zespołu, która tworzy Festiwal Stolica Języka Polskiego, ale wielkie brawa, bo to są młodzi, zaangażowani ludzie, którzy nie liczyli czasu, nie liczyli dni, tylko no tak, niech te brawa po prostu wybrzmią dla nich.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
To są te momenty ciszy.
To ja chciałam zwrócić uwagę na przewagę dziewczyn.
Tak, tak.
I bardzo proszę, wszyscy zostańcie tutaj z nami, bo mamy taki plan, żeby zaprosić na scenę i przeczytać nazwiska wszystkich kompletnie osób, które są zaangażowane w organizację festiwalu, a proszę mi wierzyć, to jest, cieszymy się, że scena jest duża, prawda?
Tak.
<laughs>
Chcielibyśmy, żeby Państwo zobaczyli te osoby, które pracowały, które nam zaufały, które przyjęły nasze zaproszenie do zespołu. I teraz część już jest ich, ale dobrze.
Ja może powiem, przypomnę jeszcze o kuratorach. Jeśli są z nami, to też zapraszamy na scenę. Kuratorka głównego pasma spotkań autorskich to Justyna Sobolewska, Kasia Stoparczyk i Magda Kłos-Podsiadło, oczywiście brawa. To są kuratorki Małej Stolicy. Janusz Majcherek, kurator pasma Patrona. Jagoda Gawliczek, po raz pierwszy mieliśmy taką przestrzeń inspiracji skierowaną do młodzieży. Ona się opiekowała. Paweł Nowak, kurator pasma językowego i kuratorka wystaw Ania Duda-Skrzypek. Serdecznie, serdecznie zapraszamy.
A ja dalej będę wymieniał osoby na zmianę z Gabrysią. Za transport naszych gości odpowiada Kamil Górecki, Darek Bryk i Wiktor Banach. Często jeżdżą do Krakowa, do Warszawy, przywożą naszych gości, którzy nie mogą dotrzeć. Mamy, jak Państwo wiecie, wspaniałą współpracę z ekipą Folkowiska. Ich dowódca to Marcin Piotrowski.
Woohoo!
A dalej pracują w tej ekipie Iwona Pawelec-Borczaniuk, o której mówiliśmy.
Jeszcze Piotrze, jeśli chodzi o nasze biuro, to jest Gabrysia Bielecka, ale serdecznie zapraszamy Kasię Ordyniec. Kasia, chodź do nas.
Kasia.
Zbigniew Tunkiewicz, serdecznie zapraszamy Zbyszka. I Dominika Grabowska, również serdecznie zapraszamy. Ja doczytam jeszcze, bo ekipa Folkowisko to jest też Sebastian Typiak, Maciej Typiak, Martyna Barczaniuk, Paweł Lizun, Nadia Lizun, Mikołaj Piotrowski, Amina Urbańska, Andrzej Kondratiew, Stanisław Ważny, Weronika Potocka, Weronika Salach, Weronika Typiak, Karolina Kornaś, Karolina Przesmycka, Hania Zielińska, Janek Połtowicz, Nina Potocka, Justyna Pomykała.
Pomoc techniczna Mariusz Kamieniecki.
Czy ja mogę tylko? Zróbmy to po naszemu. Uwaga, hip hip!
Brawo, no bez nich to naprawdę.
Pomoc techniczna to Mariusz Kamieniecki, Mateusz Kur, Basia Pawikowska, która już jest z nami.
Tak. Zdjęcia Agnieszka Wróbel, bardzo dziękujemy. To dzięki niej będziemy wspominać przez cały rok festiwal. Wideo, streamingi to Robert Łazar i Piotr Siwek.
Za dźwięk odpowiada Sławek Kwiecień, Sebastian Kot.
Światło to Marcin Smutek, Oskar Marciniewicz, Karol Buczak i Tomasz Falandysz.
I wolontariat Piotr Pawikowski, Bartosz Wyrostkiewicz, Agnieszka Sawic-Kołodziejczyk, Joanna Herc-Majewska.
Miłosz Kucharski, Monika Kotyła, Zosia Głąb, Aleksandra Zając, Dorota Jarosz, Gabriela Harkot, Izabela Nosek, Maciej Moryń, Sylwia Kościk.
Kawiarnie, gdzie możemy delektować się kawą, to jest Marek Szwaczkiewicz, Małgosia Ziemiańska, Magda Jednacz, Ola Wojtas, Agnieszka Wytrykus-Wyszyńska, Swieta Czochra, Tymon Matuszczak.
Brawo!
No jest jeszcze kuchnia. Joanna Szwaczkiewicz, Alicja Frąk, Iwona Biełs, Kazia Ostrowska, Krysia Matwis, Małgorzata Jasic.
Proszę, dołączajcie do nas, jeśli jesteście. Księgarnia, czyli to bardzo ważne miejsce podczas festiwalu na Miasteczku, to Robert Podsiadło, Aleksandra Bartelska i Łukasz Bagiński. Zapraszamy Was.
Przez cały festiwal mogli Państwo liczyć na ratowników medycznych i byli to pani Monika i Rafał Nizio.
Już od kilku lat są też z nami artyści, dzięki którym widzimy świat trochę magiczny, trochę nie z tej epoki. Galerię portretów na miasteczku festiwalowym tworzy Mariusz Gajewski, Kasia i Nela Gajewskie. Serdecznie zapraszamy. Zapraszamy bardzo, widzę.
I chciałbym bardzo, bardzo się ucieszyć, chociaż nie mogliśmy wszystkich naszych spotkań tłumaczyć językiem polskim migowym, ale pani Magda Gach robiła to wspaniale i bardzo, bardzo dziękujemy.
Wspaniała tłumaczka na język migowy. To jest ten zespół. Oczywiście osób, które tworzą festiwal, jest więcej. Państwo słyszeli te wszystkie nazwiska. Bez tych osób nie ma festiwalu i bardzo, bardzo chcemy podziękować, myślę, i w imieniu własnym, i w imieniu też Państwa, za całą tę pracę, nie tylko od niedzieli, tylko dużo, dużo wcześniej spotykaliśmy się, planowaliśmy, rozmawialiśmy i ten festiwal naprawdę powstaje z wielkich serc, proszę Państwa.
Proszę Państwa, proszę pozwolić mi tylko jeszcze powiedzieć dwa zdania, które chcę nawiązać do tego, co powiedziała wczoraj pani Anna Dymna. Powiedziała, że jedną z najważniejszych rzeczy w życiu jest przyjaźń. I ja mogę to potwierdzić i chciałbym to potwierdzić, ponieważ wśród tych ludzi tutaj, których Państwo zobaczyli, jest wielu moich przyjaciół, którzy przyjęli zaproszenie do współpracy. I to jest, nie będę wymieniał jeszcze raz, ale to jest na przykład przyjaciel z łóżka w akademiku. Ja byłem na dole, on na górze. To jest przyjaciel, który mobilizował mnie do nauki, bo jak chciałem iść spać, to patrzyłem w jego okno, tam się świeciło światło, więc czytałem dalej książki. I tych przyjaciół jest wielu tutaj w tym zespole i myślę, że to są najważniejsze rzeczywiście. Można liczyć wtedy na przyjaciół zawsze. Ale też chcę powiedzieć, że traktuję Państwa jako przyjaciół. Z wieloma dzisiaj rozmawiałem, próbowałem i dzięki Oli i całemu zespołowi pierwszy raz nie czuję się zmęczony po festiwalu. Więc mam nadzieję, że udaje nam się coraz lepiej tworzyć ten festiwal. Obiecałem, że będzie 10. edycja, więc spotkamy się za rok. Nie mogę ogłosić patrona jeszcze, nie mogę ogłosić terminu, ale na pewno się zobaczymy tutaj. Także na 10. jubileuszową edycję bardzo już dzisiaj zapraszam, a za chwilę będzie koncert wspaniały, także tylko tutaj zmienimy wszystko i zaczniemy. Także dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu, że jesteście z nami. Czy jest słońce, czy jest deszcz, czy jesteście. Dla Was również wielkie podziękowania.